Panie Marszałku, ja mam dużo pytań, ale żeby uniknąć tych trudności regulaminowych, to je przeniosę w dużej części do swojego wystąpienia w dyskusji, a pan rzecznik albo na nie odpowie, albo wykorzysta w przyszłości, albo coś sobie z nimi jeszcze zastanowi się nad nimi. Natomiast teraz chciałem zadać dwa pytania. Ale zanim zadam pierwsze pytanie, to chciałem powiedzieć tak, że przy każdej dyskusji związanej czy to ze sprawozdaniem pana rzecznika, czy też ze zmianą ustawy o Rzeczniku Praw Dziecka, zawsze zabierałem głos i przypominałem o tym, że rolą urzędu i rolą Rzecznika Praw Dziecka jest nie tylko walka z patologiami, ale także obrona tego dobra, które jest, i poszerzanie tego dobra. To częściowo ma swoje odbicie w tym obszernym sprawozdaniu. Nie ma wątpliwości, że ważną rolą urzędu jest budowa mentalności społecznej wokół tych spraw. Cieszę się, że pan rzecznik kiwa głową. Natomiast chciałem zapytać, czy pan rzecznik podejmował jakieś działania związane z tym obiegiem medialnym, który był niedawno, a mianowicie dotyczył likwidacji okien życia w zamian za prawo dzieci do znajomości rodziców. No to jest, nie chcę tego komentować, pozostawiam to panu rzecznikowi. Drugie pytanie jest bardzo szczegółowe. Na stronie 43 jest napisane, że rzecznik postulował opracowanie wspólnego narzędzia, którym był jednostronicowy, w cudzysłowie, test na dobro dziecka do wykorzystania w działaniach dotyczących dzieci.
MSW.
Chodzi o Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Brzmi to bardzo tajemniczo i no, z pewnym lękiem to przeczytałem. Także bardzo bym prosił o wyjaśnienia w tym zakresie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, panie ministrze.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. Ja zawsze z dużą wnikliwością w uwagi pana profesora się wczytuję, bo one także pozwalają mi jakby zwrócić uwagę z różnych stron na podejmowane działania, ale tutaj te dwie konkretne rzeczy, a jeszcze wcześniej, tak, to ta zmiana mentalności, to budowanie klimatu wokół właściwego działania to jest jeden z priorytetów mojego urzędu i to staram się robić, wspierając inicjatywy już istniejące, ale także inicjując własne.
Sprawa okien życia to był temat, który został wywołany wypowiedzią jednej z członkiń Komitetu Praw Dziecka Organizacji Narodów Zjednoczonych, pani Marii Herczog z Węgier, która wypowiedziała się w kierunku zlikwidowania tego miejsca ze względu na brak możliwości poznania przez dziecko rodziców biologicznych. Ja wtedy bardzo ostro zaprotestowałem przeciwko takiemu stawianiu sprawy, szczególnie w naszej rzeczywistości, kiedy na przestrzeni tych kilku ostatnich lat kilkadziesiąt dzieci zostało uratowanych w oknach życia i to jest instytucja, którą powinniśmy raczej wspierać i upowszechniać. Wystąpiłem wówczas równolegle i do rządu z zapytaniem, czy jakieś działania w tym zakresie są podejmowane i tu zostałem uspokojony, że polski rząd nie przewiduje takich działań, ale równolegle także spotkałem się z panią Marią Herczog i członkami Komitetu Praw Dziecka Organizacji Narodów Zjednoczonych, przedstawiając stanowisko Polskiego Rzecznika Praw Dziecka, przedstawiając realia polskie i zapowiadając, że ten kierunek zmian w naszej rzeczywistości nie jest kierunkiem właściwym. Ja na pewno będę stał po przeciwnej stronie, jeśli doszłoby do jakichkolwiek dyspozycji w tym zakresie. Nie ma żadnych reperkusji, żadne pisma, żadne próby nakłonienia nas do likwidacji od tego czasu nie miały miejsca i mam nadzieję, że temat został załatwiony. Jeśli mówimy o ważeniu dóbr, to tutaj ta sytuacja jest bezdyskusyjna. Ten dokument, tak zwany test na dobro dziecka, on już jest w końcowej fazie realizacji. Został powołany specjalny zespół w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, złożony także z przedstawicieli innych resortów, instytucji, organizacji pozarządowych i pracowników mojego biura. To jest taka instrukcja, to nawet nie nazywać, ja to roboczo nazwałem testem, ale to jest taka instrukcja przypominająca o wartościach wynikających z Konwencji o prawach dziecka, o podmiotowości dziecięcej, pokazująca, że przy każdej interwencji służb mundurowych dotyczącej dzieci należy zwrócić, nawet jeśli przepisy do tej pory nie przewidziały pewnej wyjątkowej sytuacji, to należy zrobić wszystko, żeby zabezpieczyć dobro dziecka. Ten pomysł tego dokumentu on się zrodził na bazie tej sytuacji tak zwanej opolskiej. Pan profesor pamięta zapewne, kiedy mama musiała być aresztowana i dwoje dzieci zostało bez opieki i chodziło teraz o zapewnienie im właściwych warunków pomocy i nie o Najmniej traumatycznych w tej całej sytuacji. Dzisiaj jesteśmy przy końcowej fazie projektowania tego dokumentu, który nie będzie miał ani rangi rozporządzenia, ani nie będzie wpisany w ustawę, ale bardziej w takiej sferze zaleceń dotyczących wielopłaszczyznowej ochrony praw i dobra dziecka, które znajduje się w momencie interwencji nie tylko policji, ale także innych służb.
Dobrze, dopytać bardzo proszę, panie senatorze.
Ja chciałem jeszcze do mojego pytania, ponieważ nie usłyszałem odpowiedzi, co pani Maria Herczog panu odpowiedziała w tej rozmowie. I druga sprawa, to się jednak nie przebiło do mediów, ta pana interwencja i to uspokojenie.
Przebiło. Było, panie senatorze, ja mam też wiele informacji, które się przebiły, ale dla mnie najważniejsza to jest skuteczność. Ten temat, myślę, że został załatwiony. Maria Herczog ma swoje stanowisko w tej sprawie, ona stoi na tym stanowisku, ale ma także świadomość tego, że Polska jest krajem, który ma swój punkt patrzenia na te sprawy, a okna życia są u nas wartością samą w sobie.